Proszę Państwa, takie zmiany poczynisz, jak kupisz sobie Pismo Święte.
Pojawia się jeden. W dodatku nie wydaje mi się,
Będziesz czytała Biblię i poczynisz wielkie zmiany.
ponieważ
Nocny program Radia Conchita. Ale że w ogóle to F M, Euro Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra.
jest wywołanie w kraju chaosu.
Proszę być z nami, słuchajmy Radia Conchita.
W ten sposób doprowadzić do przesilenia
To F M, Euro Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra.
a być może nawet sprowokować
Tak, Pawełku kochany, tak.
w ramach przewidzianej w traktacie lizbońskim tak zwanej klauzuli solidarności.
Będzie klauzula solidarności.
Przypomina ona słynną doktrynę Breżniewa, bo też i Unia Europejska coraz bardziej przypomina Układ Warszawski. Dodatkową poszlaką, która na taką możliwość wskazuje, jest zachowanie Gazety Wyborczej, która nie tylko podjudza wszystkich swoich wyznawców do buntu o niejasnych celach, ale również zgodnie z leninowskimi normami podejmuje działalność organizatorską. Nie da się ukryć, że wywołanie w Polsce chaosu znacznie ułatwiłoby żydowską okupację naszego kraju, a ta możliwość wisi przecież nad nami niczym miecz Damoklesa w związku z amerykańską ustawą numer czterysta czterdzieści siedem Just. W tej sytuacji gorączkowa aktywność środowiska Gazety Wyborczej, której przedtem wykazywało skłonności do kolaboracji z wrogami Polski, jest całkowicie zrozumiała. Niedawno pan przewodniczący Broniarz oznajmił, że prawdopodobnie nie odbędą się egzaminy maturalne. To jest bardzo prawdopodobne, bo wydaje się, że i rząd ze swojej strony chciałby doprowadzić do przesilenia, w następstwie którego Związek Nauczycielstwa Polskiego, który jeszcze od czasów przedwojennych objawiał sympatie komunistyczne, skompromitowałby się w oczach większości obywateli, podobnie jak związki górnicze w Wielkiej Brytanii, którym stanowcza premier Margaret Thatcher złamała w swoim czasie kręgosłup. Zablokowanie egzaminów maturalnych doprowadziłoby bowiem do szkód majątkowych o wielkich rozmiarach. Po pierwsze, ponieśliby je uczniowie, którzy nie mogliby dostać się na wyższe uczelnie. Po drugie, straciłyby również wyższe uczelnie, na których nie byłoby w ogóle pierwszego roku. Po trzecie wreszcie, straciłyby i już ponoszą straty przedsiębiorstwa, które muszą udzielać swoim pracownikom płatnych zwolnień na opiekę nad dziećmi, a na ich miejsce zatrudniać pracowników zastępczych. Za te szkody nie może odpowiadać rząd, to znaczy podatnicy, choćby dlatego, że oficjalnym celem strajku jest przysporzenie korzyści majątkowej konkretnym osobom prywatnym.
Wydawanie publicznych pieniędzy nosiłoby w tej sytuacji znamiona kradzieży zuchwałej, a jednym z podstawowych zadań władzy publicznej jest ochrona obywateli przed kradzieżami zuchwałymi. Powtórzę, że jeśli niezawisłe sądy, do których wystąpią obywatele, uczelnie czy przedsiębiorstwa o odszkodowanie, tych odszkodowań odmówią, będzie to nieomylny znak, że sędziowie nie służą obywatelom, tylko na nich pasożytują, dla dodania sobie powagi, przebierając się w mające budzić respekt kostiumy. Paradoksalnie ta sytuacja stwarza szansę dla Kościoła, który skutki tego chaosu może i powinien zmniejszyć. Mam na myśli wyjście naprzeciw potrzebie roztoczenia opieki, zwłaszcza nad przedszkolakami i uczniami młodszych klas, których rodzice muszą pracować. W salach parafialnych można by zorganizować dla tych dzieci alternatywne zajęcia, które mogliby prowadzić księża o uprawnieniach pedagogicznych, wspomagani przez wolontariuszy, którzy z pewnością chętnie by się tych obowiązków podjęli. W większości parafii są ludzie mający doświadczenie w pracy z młodzieżą szkolną i trzeba by sięgnąć właśnie po nich. W ten sposób Kościół, przeciwko któremu szczują społeczeństwo rozmaici szubrawcy, pokazałby, że tak naprawdę to on służy społeczeństwu, a nie jakieś partyjne czy pracownicze gangi. Okres świąteczny stwarza szansę, by te przedsięwzięcia zorganizować, żeby mogły zostać uruchomione natychmiast, kiedy strajk nauczycieli w przyszłym tygodniu ze zdwojoną siłą będzie podążał ku swemu przeznaczeniu.
Kochani słuchacze, Wielki Post roku Pańskiego dwa tysiące dziewiętnastego naznaczony został przez opatrzność dwoma szczególnymi pouczeniami. Dostaliśmy dwie tragiczne w swej wymowie nauki rekolekcyjne dla ludzkości. Dwie przejmujące nauki dla każdego człowieka. Dwie nauki dla Kościoła, nauki dla Polski, dla każdego katolika i każdego Polaka. Dogasają zgliszcza katedry Notre Dame w Paryżu. Młodzi katolicy francuscy na kolanach śpiewali różaniec, patrząc na płonący dom Najświętszej Marii Panny, świątynię ważną dla całego świata. To zdjęcie, którego wymowa aż nam wyraźna. Strażacy przy wejściu do Notre Dame, a w osmalonych zgliszczach jaśnieje krzyż, który spala.
Pali się, no pali się, to ciało się pali, ciało było mordowane, niszczone.
To bardziej znaczne wezwanie do pokuty i nawrócenia, nie tylko dla Francji, ale i dla całej Europy, także dla Polski.
Także pali się, pali się, pali się. Sama się nie paleć.
To w płonącej katedrze się relikwie koronacyjne polskich królów wywiezione do Francji przez Jana Kazimierza.
Papier się pali. Nawet i beton się ponoć pali.
Choć cenny relikwiarz został ocalony, nie zmienia to bolesnej prawdy, że płonął także nasz Dom Złoty. Paryska nauka rekolekcyjna poprzedzona została zaledwie kilka dni wcześniej publikacją nauki rekolekcyjnej papieża seniora Ojca Świętego Benedykta. Rozważanie to powinno być przedmiotem głębokiej refleksji każdego wierzącego. Benedykt szesnasty pisze o kryzysie w Kościele, wskazując przyczyny grzechów i daje pouczenie, co każdy może i powinien zrobić w tej sytuacji. Bardzo głośno zabrzmiały słowa ojca Benedykta potępiające seksualizację dzieci, wskazujące na demoralizację wynikłą z rewolucji obyczajowej zrodzonej w latach sześćdziesiątych. I bardzo wymowna jest jego obrona prawa naturalnego oraz obrona obowiązku i prawa ze strony Kościoła do nauczania moralności. Benedykt szesnasty nie tylko analizuje przeszłość, pisze przede wszystkim o przyszłości. Mówi, że jest koniecznością, by dać mocne przesłanie, by poszukiwać nowego początku, by Kościół odzyskał wiarygodność jako światło dla narodów i siła zbrojna w walce z potęgami zniszczenia. Zwróćmy uwagę, że ojciec Benedykt przypomina, iż święty Jan Paweł drugi był w pełni świadom, jak destrukcyjną siłą jest jednoczesne podważanie tradycyjnej teologii oraz postępująca demoralizacja w sprawach życia płciowego ogromnych rzesz ludzi. Przypomina, że odpowiedzią na to była encyklika Veritatis Splendor oraz katechizm Kościoła katolickiego. A najważniejszym przesłaniem tych tekstów jest to, że istnieją dobra ostateczne, dobra, za które można nawet oddać życie, że życie za cenę wyparcia się Boga, życie za cenę ostatecznego kłamstwa to antyżycie. Charakterystyczne jest, że ojciec Benedykt uznaje za konieczność, by na wzór dawnego Kościoła powstawały nowe wspólnoty katechumenalne jako środowiska, w których ludzie znajdować będą ochronę przed upadłą kulturą i obyczajami. Wspólnoty, które będą promieniować na ludzi żyjących w grzesznym świecie. Papież emeryt ma również odwagę, by wezwać do powrotu Boga do społeczeństwa, do życia publicznego. Pisze wprost, że wspólnota państwowa bez Boga wiedzie do upadku, do utraty wolności, do coraz cięższych zbrodni. To brak wiary w Boga i uznanie Go za centrum wszelkich ludzkich społeczności niszczy współczesny Zachód.
Tak mocne przesłanie, przesłanie jednoznaczne, nie powinno pozostać bez odzewu. To nauka rekolekcyjna, by rycersko i z odwagą przystąpić do walki o powrót chrześcijaństwa jako spoiwa ludzkości, by przestać traktować katolicyzm jako coś na marginesie życia, za jakiś jedynie obyczajowy dodatek do świeckiej egzystencji. Benedykt szesnasty wzywa do powrotu do przeżywanych z wiarą niedzielnych mszy świętych i do powrotu wiary w realną obecność Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie.
Co? Ja to sprawdzam.
Wyraźnie brzmi przesłanie, byśmy na nowo uczynili Boga w Trójcy Jedynego jedynym fundamentem naszego życia.
No z Bogiem do takie Ja, a prosto ja
Przypomina też, by nie tracić wiary w świętość Kościoła. Przypomina Księgę Hioba i Apokalipsę, gdzie to szatan oskarża ludzi, że są samym złem, że nie ma ludzi sprawiedliwych. Ojciec Benedykt odpowiada z mocą. Są sprawiedliwi, są wyznawcy, są męczennicy, także w naszych czasach. Co wyniknie z tych dwóch wezwań do nawrócenia, ze zgliszcz katedry Notre Dame i z przejmującego tekstu ojca Benedykta o kryzysie w Kościele? Wszystko rozegra się w duszach ludzkich, oby wrażliwych, którzy odpowiedzą na Boże rekolekcje Anno Domini dwa tysiące dziewiętnaście było jak najwięcej. Życzę więc Państwu, by przeżycie męki i zmartwychwstania Pana Jezusa dało nam wszystkim moc odnowy Kościoła, odnowy Polski i odnowy Europy. Mówiła Barbara Bula.
Jest godzina trzecia. Słuchają Państwo Radia Maryja, katolickiego głosu w naszych domach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Drodzy radiosłuchacze, witam bardzo serdecznie w czwartek osiemnastego kwietnia. To Wielki Czwartek. Dzisiaj rozpoczynamy Wielkie Święte Triduum Paschalne. Rano w kościołach katedralnych będą sprawowane msze święte Krzyżma, w czasie których kapłani odnawiają przyrzeczenia kapłańskie, następuje błogosławieństwo oleju chorych i konsekracja krzyżma. Wieczorem zaś sprawowane będą msze święte Wieczerzy Pańskiej. Dzisiaj szczególnie pamiętajmy o tych, którzy zostali nam dani, by nieść posługę kapłańską. Módlmy się za księży, by byli zawsze wierni swojemu powołaniu, a także za nowe powołania kapłańskie.
pacyfizmu.
Drodzy radiosłuchacze, co wydarzyło się osiemnastego kwietnia przed laty? W tysiąc dwudziestym piątym roku podczas świąt wielkanocnych w Gnieźnie odbyła się koronacja królewska Bolesława pierwszego Chrobrego, pierwszego króla Polski. W tysiąc pięćset szóstym roku papież Juliusz drugi położył kamień węgielny pod nową bazylikę świętego Piotra w Rzymie.
Ten telefon nigdy nie jest załadowany.
Jedno z najważniejszych dzieł architektury renesansu i baroku. W tysiąc pięćset osiemnastym roku na Wawelu odbył się ślub króla Zygmunta pierwszego Starego z Boną Sforcą i jej koronacja na królową Polski. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku Joanna d'Arc została beatyfikowana przez papieża Piusa Dziesiątego. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, w czasie wojny polsko-bolszewickiej, polskie wojsko zdobyło Nowogródek. Tego samego roku założono Muzeum Narodowe w Poznaniu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku Polskie Radio rozpoczęło regularną emisję programu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w Paryżu podpisano traktat, na mocy którego powstała Europejska Wspólnota Węgla i Stali, która zapoczątkowała integrację europejską. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w Warszawie w Alei Szucha, gdzie w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści cztery mieściła się siedziba Gestapo, otwarto Mauzoleum Walki i Męczeństwa. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w Wilnie odsłonięto pomnik Adama Mickiewicza, zaś w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Ojciec Święty Jan Paweł drugi dokonał beatyfikacji siostry Faustyny Kowalskiej, zakonnicy ze Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia.
Chwalcie Pana z mocą, narody i ludzie. Do radości tworzenia najmniejszych pobudził. Chwalcie ludzkie potęgi,
Chwalcie Pana, chwalcie Jahwe. Trzeba to podkreślać. Chwalcie Jahwe, bo u Żydów nie było tam Pana jako takiego Bala, tylko był Jahwe.
Boga